Witam na kanale Gazetki i Promocje. Jeżeli szukasz ciekawych okazji w popularnych sklepach, to zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Dzięki temu nie przegapisz żadnej ciekawej oferty ulubionych sklepów Polaków.
Farba termointeligentna CIQ. Cieplej w zimie, chłodniej latem.
Aby zamówić farbę CIQ, wejdź na link na ekranie lub w opisie filmu. Możesz też wybrać inną gazetkę swojego ulubionego sklepu.